Tak się składa, że posiadam obecnie dwa takie same wzmacniacze, MARANTZ P M sześć tysięcy sześć. Ten w srebrnym kolorze należał do mnie wcześniej, mam go już dwa lata mniej więcej, a ten czarny kupiłem dzisiaj od pana z Brwinowa, od którego kiedyś kupowałem już kolumny Monitor Audio Silver i u którego pierwszy raz usłyszałem Audiovector Q R trzy. Obecnie ten pan posiada Audiovector Q R pięć, sprzęt też zmienił na inny marki Atoll i sprzedawał wzmacniacz w bardzo dobrej cenie. W bardzo dobrej cenie sprzedaje też te swoje kolumny poprzednie Q R trzy. Także opowiem dzisiaj o tym wzmacniaczu, głównie o jego obsłudze, nie o, nie o brzmieniu, nie o dźwięku, bo zresztą wytłumaczę dlaczego nie. Wzmacniacz jest dostępny w dwóch wersjach kolorystycznych, w srebrnej, którą dobrze widać, bardzo ładnie tutaj wszystko jest widoczne, i czarna, która tonie w mroku. I to nie tylko na kamerce, na żywo też jest jakaś taka niewidoczna, zamaskowana. Pilot jest wygodny, bardzo dobrze działa z, pod różnymi kątami, z dużej odległości. Włączę teraz obydwa te wzmacniacze. Pyk. I trzeba odczekać, aż cyknie. Dopiero wtedy są włączone. Jeszcze. I już włączyły się. Wszystkie wzmacniacze stereo tak mają, nawet mój stary Technics tak miał. Ale nie, miałem Rotela, który nie miał, który jak się włączało, to od razu buf, strzelał i ruszał membranami głośników. Od razu powiem może o pierwszej wadzie, jeśli chodzi o obsługę takiej największej. Czyli gdy zgłaśniamy i ściszamy pilotem, to działa to za, za szybko i o zbyt duże wartości się zgłaśnia, czyli zaraz to pokażę. Naciskam tylko raz, o, ale przesuwa się dosyć dużo. To jest tak zrobione, że tam jest silniczek w środku i ten pilot po prostu aktywuje ten silniczek, ale można też oczywiście zgłaśniać i ściszać ręką. Natomiast nigdy nie sprawdzałem, co się stanie, gdy przytrzymam tutaj i pilotem nacisnę w tym samym czasie. Nie wiem, wolę nie sprawdzać. <laughs> Jeszcze się coś urwie w tym silniczku. Nie mam pojęcia. Dobra, to ściszmy do zera. Tu też. I może pokażę, o co chodzi. Zobaczcie, naciskam tylko przez chwilkę. Pyk, a on o tyle aż jedzie. Pyk. No niestety, tak nie powinno być. Ciężko bardzo wcelować w taki odpowiedni, odpowiedni poziom, jaki się chce ustawić. Jest, jest za głośno, za cicho. Ja się nauczyłem, że po prostu jak chcę trochę zgłośnić, to zgłaśniam bardziej, a później ściszam szybko i wtedy, <laughs> wtedy mniej więcej jakoś się to wyrównuje i, i daje się obsługiwać. Ale no to jest, to jest w zasadzie jedyna taka poważna wada w obsłudze tego Marantza. Nie jest to najnowszy model, bo najnowszy model to sześć tysięcy siedem, to jest sześć tysięcy sześć. Wcześniej posiadałem sześć tysięcy cztery i jeśli chodzi o brzmienie, to sześć tysięcy cztery jest troszeczkę bardziej zamulony, troszkę taki rozmyty ten dźwięk. Tu jest bardziej wyrazisty i to jeżeli chodzi o, w zasadzie o wszystkie tony. Pod względem basu też, też jest bardziej wyrazisty niż P M sześć tysięcy cztery, którego raczej nie polecam. Jeżeli chodzi o budowę, to sześć tysięcy cztery nie ma cyfrowych wejść, a ten już ma cyfrowe wejścia optyczne.
E, koaksjalne, nie wiem, czy ono tak się nazywa, koaksjalne po polsku, po angielsku tak, ale po polsku nie wiem, koncentryczne chyba to się mówi. E, także on ma wbudowany przetwornik cyfrowo-analogowy, a model sześć tysięcy cztery starszy nie miał jeszcze tego przetwornika, był takim w pełni analogowym wzmacniaczem. Od nowszego modelu ten stary różni się tym, że ma przycisk loudness, i który podbija wysokie tony i niskie w tym samym czasie i to chyba jest to powiązane z tym, jak głośno słuchamy, czyli im bardziej ściszamy, tym bardziej podbite są te niskie i wysokie tony, a im bardziej zgłośniamy, tym mniej. Nie jestem pewien, czy tak to działa, ale tak w teorii chyba powinno. Natomiast ten loudness i tak działa według mnie jakoś tak gorzej niż w tym w starym Technicsie. Tam był jakiś taki, nie wiem, takie niższe basy wyciągał jakby. O, widzę, że ten pan, od którego kupiłem, miał tu podniesione wysokie tony na maksa. To ja tak nie słucham, ja tak nie słucham, nie. <laughs> I mamy przycisk Source Direct, który odłącza regulację tonów wysokich i niskich. I balansu też być może, nie jestem pewien nawet. E, można podpiąć dwie pary kolumn pod zaciski A lub B, e, co jest w sumie przydatne, bardzo lubię w wzmacniaczach, we wzmacniaczach tę cechę. Można sobie wtedy testować różne, dwie pary kolumn naraz lub po prostu używać dwóch różnych zestawów kolumn. Jednych na przykład łagodnie brzmiących, a drugich ostrzej. I dzisiaj jak u tego pana słuchaliśmy Q R trzy i Q R pięć Audiovector, to właśnie wystarczyło tylko przełączać. A we wzmacniaczu Atoll, w którym jest tylko jedno wyjście na kolumny, nie dało się tak robić. Jeśli chodzi o brzmienie, to ja uważam, że w sumie od wzmacniacza aż tak dużo nie zależy, jak wszyscy mówią. O czym się przekonałem dzisiaj właśnie po raz kolejny, gdy słuchałem tego Atoll. No tam grał po prostu bardziej dynamicznie, trochę mocniej, trochę bardziej basy wyciągał, ale to była taka różnica, nie wiem, z dziesięć procent może. Także w sumie ten nawet brzmiał melodyjnie od tego Atola. A jeszcze w domu mamy zestaw kina domowego podpięty pod subwoofer. Co, pod jaki subwoofer? Pod amplituner kina domowego Sony. I ten amplituner kina domowego Sony, mimo że wszyscy mówią, że amplitunery kina domowego to tak fatalnie brzmią, to on ma no, sporo lepsze basy niż, niż ten wzmacniacz Marantza. Ma takie i niższe, i, i głośniejsze, i bardziej dynamiczne, a ten ma bardziej to wszystko rozmyte, jeśli chodzi o bas. Co niestety sprawia, że czasem słychać takie rozmyte dudnienie zamiast takich właśnie konkretniejszych uderzeń, ale to też nie są jakieś wielkie różnice. Tutaj mamy fizyczny przycisk wyłączania. O, wtedy oczywiście jak już jest wyłączone, to pilotem go nie włączymy. Tutaj włączamy i źródło wybieramy bardzo fajnym pokrętłem, które działa tak, że tam czuć taki, taką skokowość, takie opory. O tu, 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 tu. Fizyczny opór czuć, który nie jest tak dokładnie z tym powiązany, ale mniej więcej powiedzmy. Tak.
No i tutaj wejścia mamy gramofonowe, którego, z którego ja nigdy nie korzystałem, bo nigdy gramofonu nie miałem. C D Network Tuner Recorder, czyli mamy tutaj pętlę do, jak ktoś ma magnetofon jeszcze, <laughs> to może, ja nawet mam w domu to podłączony mam właśnie tutaj pod to. No i wejścia cyfrowe, koaksjalne i dwa optyczne. Fajnie, że są dwa optyczne, a nie jedno tylko, bo to mi się przydaje, akurat korzystam z tego. Firma Marantz zmieniła trochę kształt tych wzmacniaczy. Dawniej było tak, że takie zaokrąglone ścianki były tylko w tych droższych seriach, takich naprawdę po, po dziesięć tysięcy i drożej, a te tańsze wzmacniacze miały normalne, proste, później takie, takie szersze, trochę wystające nawet po bokach, zresztą tu też trochę wystaje ta ścianka, natomiast to jest słabe, że tu jest aluminium wszędzie, ale tutaj po bokach to jest plastik. To jest niestety plastikowe. Szkoda trochę, bo przydałby się jednak w pełni aluminiowy panel. Wcześniej miałem wzmacniacz Marantza P M siedem tysięcy jeden, mocniejszy od tego wyższej klasy, ale też taki starszy, w pełni analogowy. No i on właśnie miał cały aluminiowy panel i taki szerszy. W ogóle bardzo ładnie był zrobiony tamten wzmacniacz. Natomiast brzmienie jego było trochę gorsze. Zaznaczając oczywiście, że brzmienie w sumie ma tam niewielkie znaczenie, no, wzmacniacza. To na jakieś dziesięć procent wpływa może całego przekazu muzycznego. Chociaż ludzie się pewnie ze mną nie zgodzą. Tutaj mamy gniazdo słuchawkowe, to większe, nie pamiętam ile ono tam ma, nie trzy i pół milimetra, tak, tylko więcej, ale nie pamiętam jak się nazywa, przypomnijcie mi. I tutaj sensor, e, czujnik od pilota. I to tyle. Bardzo ładny wzmacniacz, bardzo ładnie wykonany, nawiązujący nieco wyglądem do tych droższych serii, no ale to jest taki po taniości raczej. Chociaż wykonanie w porządku, ale ten plastik mnie jednak denerwuje. <laughs> To jest, to jest największa wada tego wyglądu. Dlaczego to jest plastik? Chociaż w sumie jak się patrzy z daleka, to tego nie widać, ale jeszcze jest, nie wiem jak te wzmacniacze się zachowują, gdy słońce na nie świeci przez długi czas, bo zauważyłem, że czarne to trochę tak jakby zmieniają barwę na taką lekko fioletową i właśnie chyba te plastiki wtedy zmieniają barwę i pokrętła. I, i te chyba zwłaszcza potencjometry, bo one są co też plastikowe, tak? Chociaż jakieś takie zimne? Nie, to jest metal. To jak mogło zmieniać barwę? Nie wiem, co ja plotę. <laughs> W każdym razie ten czarny ma niezmienioną barwę, akurat ten egzemplarz. A może to na zdjęciach tak wychodzą w takich dziwnych barwach. Bo ten też na zdjęciach trochę, trochę dziwnie potrafi wyjść, tak jakby ten kolor i ten były zupełnie inne. Bo w sumie trochę się różnią, ale to chyba zależy od tego, pod jakim kątem patrzymy. Ale faktycznie ostatnio mu zdjęcia robiłem i jakiś taki był taki dwukolorowy. Mimo że na żywo to tak nie wygląda. Tu u góry jest taki plastik do czegoś, on tam coś podtrzymuje w środku, nie wiem, nigdy nie zaglądałem do środka. Ja się tam parametrami tak bardzo nie interesuję i wnętrzem.
Ważne jest, jak to się obsługuje i jak to gra. Ładnie wyglądają śrubki, bo nie są srebrne, tylko takie, taki miedziany kolor mają, ale to tylko taki detal, jeśli chodzi o wygląd. Po prostu inny kolor śrubek, nie takie standardowe, srebrne. No, odwróciłem wzmacniacz tyłem. Tutaj mamy złącze do sterowania zdalnego, czyli jak mamy odtwarzacz C D Marantza, który nie ma swojego pilota, to możemy połączyć tymi kablami i wtedy chyba możemy tym pilotem obsługiwać, ale w zasadzie wydaje mi się, że ten pilot wysyła sygnał taki, z którym odtwarzacz C D będzie zgodny. Aha, no chyba że mówimy o jakimś odtwarzaczu, który nie ma dedykowanego pilota. Nie wiem w sumie po co to jest, to jest dosyć dziwne. Nie korzystam z tego. Jak miałem tego Marantza poprzedniego i miałem też C D Marantza, to w sumie chyba to połączyłem, ale to nie miało sensu. <laughs> Złącza gniazda te głośnikowe porządne, porządnie wykonane, metalowe. No dobrze, dobrze zrobione. Akceptuję oczywiście wtyki bananowe i parę A podłączamy na dole, a parę B na górze, czyli jak mamy tylko jedną parę, to dajemy ją na dół, chociaż tutaj widzę, że akceptują takie same, e, taką samą oporność kolumn od czterech do szesnastu ohmów. Jak mamy podłączone naraz A i B, to wtedy od ośmiu ohmów. sto pięćdziesiąt pięć watów, moc. Tutaj mamy właśnie pętlę magnetofonową, chyba że do czegoś jeszcze się to używa, nie tylko do magnetofonu, ale nie wiem. E, aha, audio out, czyli to jest stałe wyjście, ale to jest, poczekajcie, czy to jest tak jak pre-out, czyli po, nie wiem właśnie, bo wzmacniacz Marantza P M siedem tysięcy jeden miał wejście przed końcówką mocy, znaczy wyjście po wzmacniaczu, jak on się nazywa? Wzmacniacz mocy, a przedwzmacniacz, czyli Marantz siedem tysięcy jeden miał wyjście po przedwzmacniaczu, czyli tu regulowaliśmy sobie głośność i tak dalej i zamiast na wzmacniacz mocy to wypuszczać, który jest tutaj, to wypuszczaliśmy na zewnętrzny wzmacniacz mocy. Można tak było robić i on miał też, y, przyjmował też zewnętrzny sygnał do wzmacniacza mocy tylko z pominięciem przedwzmacniacza, natomiast ten nie ma czegoś takiego, przez co nie mogę go podłączyć tak w prosty sposób, na przykład do amplitunera kina domowego, żeby wzmacniał y, na przykład przednie kolumny kina domowego. Tutaj mamy dwa wejścia optyczne, koaksjalne, wszystko pozłacane ładnie. I tutaj gramofonowe, z którego no, nigdy nie skorzystam chyba. Chociaż tak ludzie piszą, że te gramofony to tak lepiej brzmią, ale nie wiem. Kolega był u mnie z gramofonem jakoś, nie słyszałem żadnej różnicy. <laughs> I tutaj inne wyjść-, wejścia analogowe. Ogólnie dobre wrażenie sprawia tył tego urządzenia, jak i, jak i całość w zasadzie jest fajnie wykonany, porządnie. To, co jest ciekawe, to że ludzie w opiniach o tym sprzęcie piszą, że słychać jakieś piski, jak jest włączone cyfrowo, właśnie jest jakieś urządzenie podłączone.
I że w lewym kanale chyba jakieś piski, jakieś pykania, cykania czy coś słychać, ja nie wiem. Ja właśnie jak go kupowałem, to się obawiałem tego bardzo, ale później nic takiego nie wystąpiło. Nie wiem, o co chodzi, może jestem już taki głuchy, że tego nie słyszę, albo tego nie ma. Nawet ludzie pisali, że trzeba tam przeciąć jakiś kabel w środku, żeby to nie piszczało. I, <laughs> i że Marantz nic, ta firma, że nic z tym nie zrobiła i każde kolejne serie też tak samo y, piszczą, ale no, no nie wiem, ja tego, może się za słabo wsłuchiwałem, ale ja tego nie słyszałem. No jeśli chodzi o brzmienie, to tak jak mówię, melodyjne dosyć, takie nieco ocieplone w porównaniu na przykład z tym wzmacniaczem Atoll, który tam dzisiaj u tego pana słyszałem. Tamten Atoll taki bardziej konkretny, nie, nieco więcej basu, takiego mocniejszego, wysokie tony też chyba trochę takie ostrzejsze. Ten bardziej tak stawia na melodyjność środkowego pasma, ale to są takie detale, że w, ja nie wiem, czy w ślepym teście ktokolwiek w ogóle by to, no, no dobra, usłyszałoby się, zwłaszcza te basy. Także jeśli chodzi o brzmienie, to największy problem to takie nieco rozmyte basy u mnie na kolumnach Audio Vector w domu, na monitor audio Bronze pięćset i na Tannoyach tutaj, Tannoyach D C sześć T, które teraz mam, tutaj kupiłem, to też, też, też słychać niestety, że ten Marantz właśnie jest taki mało konkretny, jeśli chodzi o bas, za, za bardzo go rozmywa. To jest wada taka, jeśli chodzi o mnie. Natomiast może komuś akurat takie brzmienie przypadnie do gustu z jakiegoś powodu. Nie wiem z jakiego. A jeszcze jedna funkcja. Po trzydziestu minutach wzmacniacz się wyłącza, gdy nie dostaje żadnego sygnału z zewnątrz. Także w sumie, w sumie jest to fajna opcja, bo jak się uśnie przy słuchaniu muzyki, to <laughs> wzmacniacz się po prostu wyłączy po trzydziestu minutach. Za to też ludzie trochę narzekali w opiniach, że czasem się potrafi wyłączyć przy bardzo cichym słuchaniu, że wtedy też uważa, że już jest. Ale to dziwne, bo jak dostaje sygnał z zewnętrznego źródła, to powinien wykrywać, że, że dostaje ten sygnał. Nie wiem, mi się tak nigdy nie stało, żeby się wyłączył w trakcie słuchania. Takie teraz kolumny posiadam Tannoy D C sześć T Special Edition z, kon-, z głośnikiem Dual Concentric z przodu, bo tu mam kino domowe. Tutaj mam Tannoya kolumnę centralną. O, nową obudowę od komputera. E, znaczy w zasadzie nowy komputer cały, który tam składałem na jednym filmie. No i są trochę, trochę za duże te kolumny, jak do tego małego pokoju i trochę za blisko stoją, zwłaszcza tamta rogów. Jak tak stoi sobie w rogu, no to niestety basy się wzbudzają w niepożądany sposób, ale ogólnie brzmienie bardzo fajne. W zasadzie chyba bardziej mi odpowiada niż brzmienie Audio Vector, które mam w domu. A z tyłu na sarandzie posiadam takie kolumny podłogowe Tannoy D C cztery T. Nie wiem, czemu ludzie nie używają kolumn podłogowych jako sarandów. Uważam, że to jest świetne rozwiązanie. To jest malutka, taka kompaktowa kolumna, ale jednak podłogowa. Odpowiednik tamtej z przodu. Ta jest po prostu dużo większa od tamtej.
I ma fajne podstawy szerokie w tej wersji Special Edition. No i te wzmacniacze obecnie można kupić za około tysiąc złotych, co jest bardzo dobrą ceną, bo ja kupowałem jeszcze dwa lata temu za tysiąc pięćset, wtedy wszystkie one kosztowały około tysiąc pięćset, a teraz ich ceny spadły. Nie wiem, może ogólnie na rynku audio ceny spadają, bo z tego co widzę, to tak, no kolumny, te audiowektory, te monitor audio, to naprawdę w fajnych cenach się trafiają, okazyjnych. No i ja dzisiaj w jeszcze lepszej kupiłem ten czarny i teraz nie wiem, czy będę go sprzedawał, czy myślałem, że siostrze może go tam sprzedam, <laughs> podaruję, ona odkupi, bo ona też ma teraz, co ona ma? Nie no, Tannoy Mercury nadal, ale rozważa jakieś inne opcje. A sobie ten zostawiam jako wzmacniacz do słuchania muzyki, ale w sumie na amplitunerze kina domowego tak samo się dobrze słucha muzyki, a nawet na tym Sony można powiedzieć, że nawet lepiej, bo basy, basy są lepsze, one są dosyć ważne jednak. Natomiast rzeczywiście kino domowe, no trochę gorzej środkowe tony brzmią i wysokie. Tu jest to wszystko takie bardziej melodyjne, ale to jest tak minimalna różnica, że naprawdę w ślepym teście ciężko by to było rozróżnić. Za to nowy taki wzmacniacz ponad trzy tysiące złotych kosztuje, ta nowsza wersja sześć tysięcy siedem, także strasznie drogo. Strasznie, bo to nigdy tyle nie kosztowało, ceny im oczywiście poszły w górę bezsensownie. Za tyle to nie, nie polecam. To tylko jako używane i to ten starszy model chyba w zupełności wystarczy. Nawet ludzie pisali, że ten nowszy to tam troszeczkę inaczej brzmi, że trochę mniej melodyjne chyba są, że tutaj środek jest bardziej melodyjny, łagodniejszy, a tam jest trochę bardziej nacisk chyba na górne i dolne pasmo. Nie wiem, nie słyszałem.